Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, przychodzę z tematem, który być może okaże się kontrowersyjnym, być może będzie dużo e, takich pełnych emocji, wzburzenia komentarzy. Trudno. Myślę, że temat trzeba przegadać i właściwie powinnam była zrobić coś dawno temu. E, Bałam się tematu, ale no mamy ten szczególny czas. Mamy pandemię, mamy tak już powoli trudną sytuację ekonomiczną, nie mówię o spadkach na giełdzie, ale na przykład o sytuacji w Stanach, gdzie liczbę osób, które utraciły pracę, już można liczyć w milionach. To myślę sobie, że to jest ten moment, kiedy trzeba się troszkę zastanowić nad tym, ile my możemy tak naprawdę na perfumy wydać. No i taki zrobić mały rachunek sumienia, na co sobie możemy pozwolić, czy można nawet już prewencyjnie powoli zacząć oszczędzać na zakupach tego typu. Jak myślicie, to jest temat, który zapodaję. Oczywiście opowiem o tym, jakie jest moje zdanie i jestem ciekawa waszego. Może macie jakieś rady dla kogoś, kto kocha świat perfum, chciałby poznawać wszystkie niuanse z nim związane, jakieś historyczne perfumy, a jednak no, musi się liczyć z pieniędzmi. No, pieniądze na pewno trzeba liczyć i tutaj to nie jest nic odkrywczego, ani nic złego. I powiem wam tak, że mam taki koszyk na półce. Jak wiecie, ja do filmu przygotowuję się w ten sposób, że właśnie odkładam sobie perfumy, które powiedzmy mają jakiś jeden motyw, gdzieś tam na bok w jednym miejscu, do koszyczka najczęściej i one sobie tak leżą. Tu też taki mam koszyczek, no taki, taki pojemniczek właściwie z perfumami tanimi, które można gdzieś kupić w supermarketach, czyli nie tanimi zamiennikami, ty, tylko tanimi perfumami, ale one pachną tak jak te hity najnowsze. Czy powiedzmy hity współczesnego perfumiarstwa, bo taki powiedzmy hit lidlowski, te perfumy pachną jak Coco Mademoiselle, która już można powiedzieć liczy sobie dwie dekady obecności na rynku. Czyli takie powiedzmy najważniejsze perfumy ostatnich lat, ale właśnie w takim dobrym przedziale cenowym. Przy okazji będę czyściła flakony, bo właśnie się zakurzyły w większości. I nie szukam perfum na przykład, które zamiast napisu Kenzo mają Kendo, albo zamiast napisu Chanel Henel. Chociaż i do tego tematu też chciałabym się kiedyś zbliżyć, bo mam takie wrażenie, że jest dużo takiej hipokryzji, no powiem to wprost. Gdzieś tam w tej dyskusji publicznej, jeśli chodzi o te perfumy, pewne tematy się pomija. Mam wrażenie, że ton dyskusji o tym, jakie to złe są tanie perfumy albo perfumy w typie, narzucają osoby, które same perfum nie kupują, tylko dostają je w formie prezentów. Takie mam wrażenie.
Możecie mnie wyprowadzić z błędu albo i nie. No to zaczynamy. Słuchajcie, ja Wam pokażę perfumy, które naprawdę tanie perfumy, tanie odpowiedniki, które można kupować. I teraz powiem Wam, jak ja bym to tłumaczyła, kiedy można kupować. Czyli kiedy na przykład zaglądacie tutaj na mój kanał albo na jakikolwiek inny perfumowy regularnie i odkryliście perfumy jako dzieło sztuki, jako kreację artystyczną i chcecie poznawać na przykład najnowsze trendy, no to rzeczywiście dla przeciętnego człowieka, no tych powiedzmy najważniejszych perfum, które rządzą rynkiem, które ukształtowały rynek, no to będzie około stu. No jak ktoś, kto chce kupić sto perfum, to pomnóżcie sobie. Średnio dwieście złotych za flakon razy sto, no to wychodzi bardzo duża kwota. Więc myślę sobie, że niektóre perfumy można kupować właśnie dla celów poznawczych i możecie je potem używać jako nawet środek do odświeżania, też nanosić na siebie, ale właśnie jedna rzecz, która by, na którą Was uczulam, po prostu której ja nie lubię, jeśli chodzi o tanie perfumy, to udawanie. Ach, mam takie perfumy, kupiłam sobie za dwieście złotych, a kupiłam perfumy tanie. To tego nie lubię, nie lubię takiej obłudy. Natomiast jeśli macie odwagę kupować tanie perfumy, to miejcie też odwagę powiedzieć, tak, kupiłam tanie perfumy, lubię je. Więc tu na przykład macie coś, co pachnie jak Coco Mademoiselle. Z tym jest związana od Chanel. Z tym, słuchajcie, ja już mówię przez nos, bo mam katar, bo tutaj pyli brzoza. Okazuje się, że na moim terenie w tej chwili alergików uczula brzoza, ale jak wiecie, jest koronawirus i ja już w tej chwili nie chodzę po lekarzach. Właśnie szykowałam na wiosnę taki tour po lekarzach właśnie związany z alergią i tak dalej. No ale wracając do naszych baranów, czyli do perfum. Był taki kilka lat temu słynny ślepy test, ja o tym też mówiłam, czyli to jest taki test, kiedy ludzie nie wiedzą, co degustują i mają za zadanie ocenić i ludzie w tym ślepym teście podobno wyżej ocenili ten produkt od oryginału, no i to, to była rzecz, która była gdzieś tam w mediach odgrzewana, ja też o tym mówiłam, ale ja wam powiem, to nie pachnie jak oryginał i nie pachnie w stu procentach. Coco Mademoiselle jest to zapach absolutnie genialny, absolutnie przepiękny, absolutnie po prostu wizjonerski, pionierski. Powiem tak, najprawdopodobniej mnie nie będzie, a te perfumy ciągle będą popularne i będą modne, bo już weszły, czy powiedzmy, no modne może nie, a staną się takim klasykiem. Jest to tak odkrywczy akord, gdzie potem oczywiście go powielali. Ale jeżeli na przykład, bo może się tak zdarzyć, że jeszcze nigdy nie wąchaliście tych perfum, albo nie wiecie, czy na dłuższą metę ten zapach by Wam odpowiadał, to to też jest ta sytuacja, kiedy można po prostu sięgnąć po coś tańszego, co moim zdaniem nie pachnie jak Chanel. Mam jeszcze jeden gdzieś tam, ale pozwala mieć wyobrażenie o tych perfumach. I tyle Wam powiem, że rozmawiałam kiedyś z człowiekiem, który sprzedawał perfumy te katalogowe, ale oznaczone numerkami, numerek odpowiadał jakimś tym głównym perfumom. I, i taki rozżalony powiedział tym modnym hitom rynkowym, rozżalony powiedział, że już nie będzie tego robił, bo klienci i tak prędzej czy później idą i kupują oryginały.
To nie jest osoba, która jakoś mia-, przynależy do świata perfum. Po prostu szukał w ten sposób sposobu na zarobienie jako młoda osoba, miał, miał dużo znajomych i tak to wyglądało. Więc powiem Wam, że to nie do końca zjawisko jest tak do końca złe. Powiem tylko tyle, gdybym ja kupowała te tanie perfumy, to i na przykład, bo jest bardzo dużo osób, które mają jakieś konta na Instagramie bardzo popularne i tam pokazują jakieś na przykład zdobycze, to po prostu można pokazać, ale też nie chwaliłabym wtedy takiego produktu, że pachnie identycznie, jak coś tam. Wbrew pozorom porównać dwa takie same produkty, powiedzmy tani zamiennik i oryginał, jest bardzo trudno, bo to, to jest długi proces. Ja próbowałam to robić. To by trzeba było robić przez kilka dni. Trzeba robić takie specyficzne przerwy między jednym a drugim wąchaniem, robić sobie notatki od razu, co się wybija na pierwszy plan. Jest to bardzo ciężka praca i ktoś to tak powiedzmy powącha i stwierdzi od razu, że okej, nie ma różnicy, to, to trochę przesadza. W każdym razie słuchajcie, na przykład dostałam od osoby, która mieszka w Hiszpanii, bardzo Ci dziękuję. To jest odpowiednik perfum i to jest odpowiednik, właśnie ze względu na ten katar, to Wam teraz nie powiem, Be Delicious. Nie wiem który, bo tam tych flankerów jest trzydzieści. Tak wygląda, nie ma nic. O, kawusia do mnie przyszła, dzięki. Ach, bez kawusi się nie da, słuchajcie. Kubek z Kalenbergu. Ach, no tak średnio z zapachami. W każdym razie ja tu nie widzę podobieństwa do Be Delicious, wcale. Natomiast jest napis Manfana, Mansana, czyli jabłko. Pamiętam, że kiedyś wąchałam te perfumy i no słuchajcie, tutaj wszystko jest ok w tym flakoniku, flakoniku. Nic się nie rozlatuje, już mam długo ten, ten, ten flakonik, nic się nie ściera. No takie naprawdę przyzwoite perfumy. Albo coś takiego, co sprzedała mi jedna bardzo sympatyczna osoba, która chyba nawet mi dała w prezencie do zakupów, która zajmuje się perfumami i tu było, no po prostu też jest miłośniczką świata perfum, czasem coś można od niej kupić. Słuchajcie, jakiś tani odpowiednik też z supermarketu. To jest chyba gdzieś nazwa, zresztą zaraz wam powiem. Także supermarkety generalnie specjalizują się w tego typu produktach. I one nie są złe po prostu, ja bym ich tak nie przekreślała. Po prostu chcesz poznać, jak pachnie taki, a nie inny produkt. Sama przyznaję, że nie mówiłam, no wypierałam może trochę. Nie mogłam nigdy jakoś wpaść na perfumy o nazwie Hypnose Lancôme. No i pewnego dnia znalazłam jeszcze tego w przecenie. Tani zamiennik to wzięłam po prostu, żeby wreszcie te perfumy rozkminić, rozpracować i potem po jakimś czasie dostałam całkiem sporo chyba flakoników nawet i już właściwie nawet mogłam ten zapach ogarnąć.
Ale teraz wiem, teraz mniej więcej te perfumy ogarniam, ale też oczywiście zawsze z takim zastrzeżeniem, że one nigdy nie będą pachniały identycznie. Słuchajcie, tą jakość tych perfum droższych, naprawdę to się wyczuwa i ja bym to brała pod uwagę. Nie ma co po prostu, nie, nie warto się okłamywać, jeśli się używa takie perfumy. Albo takie perfumy, słuchajcie, to też są perfumy, które nawiązują, albo właściwie są wprost klonami, tylko tego nie widać po opakowaniu, najmodniejszych perfum rynkowych. Miałam je kiedyś przewąchane. Jedne z nich, bo mam tu kilka flakonów, jedne z nich to jest Alien, chyba Violet. No to takie proste, ponieważ Alien ma w fioletowym flakonie, jest w fioletowym flakonie, więc yy, tak było, więc no to słuchajcie, no to wygląda dobrze. Zaraz wam pokażę flakonik. Flakonik chyba jeszcze lepiej. Uwielbiam takie proste, półapteczne flakoniki. Zobaczcie, on jest tutaj świetnie wykończony. Zastanawiam się, czy się da odkręcić. Nie. Na przykład w przeciwieństwie do tego nie ma tego gołego atomizera, którego ja tak nie lubię. Trochę mi przeszkadza, ale no tak to wygląda. Słuchajcie, do torebki znakomita rzecz. Świetne perfumy. Jeżeli osoba, która mi te perfumy przysłała, może się odezwać, jeśli by zechciała i powiedziała, gdzie to kupiła, to słuchajcie, tu nawet jest jakaś informacja na kartce o tym produkcie. Cała litania, także no i także w naszym popularnych dyskontach też znajdziecie. To jest gdzieś z zagranicy, Niemcy, może Włochy. No jest tam tego dużo, może Francja. Chyba Włosi mają bardzo dużo. Wiem, że oglądają mnie osoby z Włoch. Włosi chyba mają bardzo bogaty i rozwinięty rynek perfum, które są w typie. Albo słuchajcie, no od razu przemyję nasze polskie Miraculum. Zrobiło perfumy o nazwie Purple Woman. I chyba ciągle są w sprzedaży. To jest euforia po prostu. I moim zdaniem ta bliskość euforii no, no jest. Po prostu ja akurat na przykład jeżeli w przypadku tych perfum jestem wskazać, w stanie wskazać, że to jest Alien, no, może poza tym fioletem, to tutaj no, gdzieś ta estetyka opakowania porusza się po rewirach, powiedzmy, około euforiowych. No, kolor przede wszystkim. I, i cóż, no. Czasem oczywiście można kupić te perfumy takie, też dostałam od widza, z numerem, i, ale i tu jest właśnie napis, numer i typ Love Story Chloe. Także tu za bardzo zbliżenia nie będę robiła, ale bywają i takie rzeczy. Czy słuchajcie, kochani, yy, ulubiony produkt ostatnio blogerów, youtuberów, Tesori d'Oriente. To nie jest oryginalna kompozycja zapachowa, to jest Alien po prostu. Przepraszam, nie Alien, to jest Angel, po prostu Angel. Nazywa się chyba coś z jaśminem, nie, Profumo, tak, Jasmin di Giava.
Jeśli znaliście, wąchacie, wąchaliście i macie inne zdanie, to proszę o opinię. Czy wracając znowu do Lidla, bo przecież to są międzynarodowe produkty, ten pachnie jak J'adore Diora. Czyli jeżeli y, chcielibyście sprawdzić, czy te perfumy będą do Was pasowały, albo w ogóle jak pachną, to nie wiem, jak macie płacić za próbkę z przesyłką kilkanaście złotych, ja daję Wam dyspensę. Moim zdaniem trzeba się naprawdę zastanowić nad tym i albo odpuścić, albo nie. Albo taki oto produkt, no to już jest wyraźne nawiązanie, bo to jest napisane Mon. Tu jest napisane Mon Amour i mi się wydaje, że to będzie Mon Guerlain, tak w typie. A tu już jest po prostu, w mojej opinii, trochę za blisko. Jak na, powiedzmy, perfumy tanie, to już by były klony, zamienniki. Może w ogóle powinniśmy ten rynek ogarnąć i ponazywać. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie. Pozwólcie, że trochę się kawy napiję. I teraz dalej chcę wam pokazać inny też tani. To jest właściwie chyba ta sama... Nie. Cien Cien for Him. To też jest z Hiszpanii prezent. Powiem szczerze, mnie się ten flakon bardzo podoba. Jest solidny, bo już widać, że tutaj ma te, to wykończenie jak trzeba. Jeśli tutaj gdzieś się trafią perfumy, które nie są, powiedzmy, perfumami tanimi z supermarketu, no to, to dajcie znać. I jeszcze na koniec chcę wam pokazać na przykład takie perfumy, których nie jestem w stanie określić, skąd pochodzą. I dostaję od widzów po prostu czas. Po prostu Peony, Piwonio. I tak wąchałam i właśnie tak pachną. Takie jednonutowe perfumy. Czy to jest jakieś nawiązanie do Jo Malone? Może, ale y, nie jest zbyt dosłowne, bo wiem, że jest jedna marka bardzo, bardzo nawiązująca do tej marki. No otóż tego La Rive to może darujemy sobie, ale chcę wam pokazać perfumy jeszcze Rozary, no właśnie, czyli Sara, podobno to jest prawdziwa wymowa. Zara też robi perfumy. Kupiłam kiedyś tak, podobno takie same, ale inne, w podobnym flakoniku, białe i to było Black Opium. Czyli totalnie przeciwna estetyka, ale zapach jednak nawiązujący do tego. I jeszcze ta z Biedronki, którą dostałam od Pauliny, rzecz, która pachnie jak L'Imperatrice, więc cieszę się, bo wreszcie używam tego trochę jako odświeżacz powietrza, przyznaję. No i dzięki temu ten zapach się roznosi po domu. To też jest dobra forma testowania perfum. Wbrew pozorom dla kogoś, kto y, lubi perf-, świat perfum i ten świat perfum jakoś próbuje analizować na mniej lub bardziej zaawansowany własny użytek. Także dzięki temu myślę, że y, chyba spojrzę i może zrobię o tym film inaczej na perfumy L'Imperatrice. No i na koniec perfumy z, prosto z Anglii dostałam od dziewczyny, która ogląda moje filmy, perfumy marki Primark. Ja jestem fanem tych perfum. Słuchajcie, tak wyglądają kartoniki tych mniejszych wersji.
Jeśli znacie, używacie, wiemy, że dużo naszych rodaków mieszka za granicą. Tak wyglądają te perfumetki. Ja już kiedyś te perfumy pokazywałam. Kto jest zainteresowany, to zrobię coś takiego, że zatrzymam na chwilę. A wy mi powiedzcie, czy znacie, czy nawiązują do czegoś. Ja jestem ciekawa waszej opinii. Oraz yy, większa wersja, tu jest, kosztuje trzy funty, nawet jest cena, trzy funty pięćdziesiąt. I tak wyglądał flakonik. Może trochę do Chanel podobny. Chance. Ale podobny, a nie taki sam. Czy powiedzmy nie jest to klon. Zresztą no, jest to dość uniwersalny kształt w mojej opinii. No tak jest moje zdanie. Uważam, że y, trzeba chyba tak troszkę bez emocji podejść do tego tematu. I po prostu nie przeszkadza mi, jeśli ktoś takie perfumy kupuje. Y, no trochę powiedzmy tak y, nie przemawia do mnie, jeżeli ktoś po prostu kupuje je y, po to, żeby tam innym zasugerować, że oto kupił coś drogiego, no to, to wtedy, to powiedzmy wtedy mam taką odrobinę dystansu, ale też bez przesady, nie można y, aż tak ludzi prześladować. No, wa- zawsze warto być człowiekiem i, i, i mówić sobie, że nic co ludzkie nie jest mi obce. Nie wiem, jakie jest wasze zdanie, na pewno będzie wiele głosów, które y, będzie krytycznych. Jak najbardziej, jeśli macie takie zdanie i, i można je wyrazić po prostu bez, bez jakichś tam dosadnych określeń, to jak najbardziej zapraszam do dyskusji. No i teraz spróbujmy może nawet odnieść ten temat do tego, jak to się ma w dzisiejszych czasach, chociaż może ja zamknę taką klamrą, że uważam, że właśnie w momencie, kiedy jest mało pieniędzy na takie ekstra dobra luksusowe i potrzebujecie perfum, które wam poprawiają samopoczucie, to wtedy właśnie lepiej kupić coś takiego, na co się czekało, coś lepszego. Może będą promocje, ciągle na nie czekamy. Chociaż przyznam się szczerze, że mam wrażenie, że sprzedawcy chyba troszeczkę no, boją się tego, że trzeba będzie te rabaty, promocje jednak wprowadzić. No nie wiem, jakie jest wasze zdanie, czy już były, może gdzieś to dajcie znać. W każdym razie, jeśli szukacie perfum po to, żeby poznać akord albo najważniejsze trendy rynkowe, to myślę, że tańsze perfumy właśnie z supermarketu śmiało, bez problemów możecie je kupować. Ja do tego nie mam wcale negatywnego stosunku. Natomiast jeśli chcecie sobie poprawić samopoczucie, to mi się wydaje, że właśnie teraz właśnie nie kupujcie tańszych, tylko kupcie sobie jedne perfumy na urodziny, na imieniny, ale takie naprawdę, no powiedzmy, w miarę możliwości, takie, które są tymi, o którym marzyliście. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i czekam na wasze głosy. Wszystkiego pachnącego i dużo, dużo zdrowia, żeby was nie męczyły alergie, ani żadne inne wirusy. Pa, pa!